Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, szczęść Boże. Przygotujmy się do zasłuchania w Słowo. Otrzymujemy znowu Słowo, które podaje nam Kościół Matka, jak bochen chleba, by nas karmił przez cały czas, który przed nami. Będziemy się kładli spać z tym Słowem. Ja śpię, a moje serce czuwa, mówi pieśń nad pieśniami, bo serce pamięta, kto je stworzył, serce pamięta Słowo. Niech to Słowo więc dotrze do serca, niech nas budzi rano, niech będzie z nami przez cały dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, Duchu światła, Duchu ogniu, Duchu miłości, Duchu mądrości. Nawiedź nasze serca, otwórz je, przygotuj na spotkanie ze Słowem. Spraw, byśmy to Słowo potrafili przyjąć całym sercem, pokochać całym sercem i żyć nim całym sercem. Matko Najświętsza, Matko Słowa Bożego, Matko Pięknej Miłości, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Otrzymujemy słowo z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział dwunasty, wersety od trzynastego do dwudziestego pierwszego. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości. Bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał w sobie: co tu począć? Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe. I tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra, na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj.
Lecz Bóg rzekł do niego: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Kochani, zwróćmy uwagę na pedagogię Jezusa. Ktoś przychodzi do Niego, ktoś, kto jest w konflikcie ze swoim bratem. Nie potrafią znaleźć wspólnego rozwiązania. Z pewnością się pokłócili między sobą. Istnieje między nimi jakaś relacja niedobrego napięcia. Jeden z nich nie wytrzymał i przychodzi do mistrza. Skoro mówi do niego nauczycielu, to znaczy, że chodzi o jednego z jego uczniów. A więc o kogoś, kto, kto jest blisko z Jezusem, kto słucha Jego słowa, kto żyje z Nim na co dzień. Nie radzi sobie w tym konflikcie. Dobrze, że przyszedł do Jezusa. Dobrze, że Mu o tym mówi. Jakie to ważne, kochani, byśmy z naszymi sprawami, z którymi sobie nie radzimy, przychodzili zawsze do Niego. Byśmy mówili Mu o wszystkim. Byśmy potrafili Mu opowiedzieć, co dzieje się w naszym sercu, w naszych myślach, w naszych pragnieniach. Byśmy nie wstydzili się tego, że sobie z czymś nie radzimy. Byśmy nie wstydzili się także naszych konfliktów, kłótni, napięć, może nawet bardzo silnych, ostrych, w rodzinie zwłaszcza. Tu chodzi o rodzinę, bo chodzi o brata. Yy, zwłaszcza w relacjach braterskich, rodzinnych, kiedy pojawiają się kłótnie, kiedy pojawiają się trudne sytuacje, bolesne to jest. I możemy sobie nie radzić. Więc ten krok pierwszy, który uczynił, był bardzo dobry. Przyszedł do nauczyciela. Ale o co go prosi? Z tej prośby notabene dowiadujemy się, co jest przedmiotem ich kłótni między braćmi. Chodzi o spadek. I prosi, aby to Jezus zainterweniował i rozwiązał ten problem. To znaczy tak dokładnie, konkretnie. Weź to w swoje ręce. Powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Drodzy, my wiemy, może nawet wielu z nas wie, Jakie trudne mogą być sytuacje rodzinne wokół podziału spadku. To sprawa niezwykle emocjonalna. Z jednej strony dlatego, że może dotyczyć dóbr materialnych, z których każdy chce korzystać. I myśl o tym, by, by było sprawiedliwie podzielone to, co jest spadkiem, co jest dziedzictwem, to jest dobra myśl, słuszna myśl. Ale jest często tak, że temu, co jest spadkiem, dziedzictwem, towarzyszy, tak jak w rodzinie, wiele relacji emocjonalnych. Do tego stopnia, że te relacje emocjonalne do spadku, do, do tego, do czego czuję, że mam prawo, co może pochodzić od moich najbliższych, a więc rośnie we mnie tym bardziej potrzeba, by coś otrzymać. Właśnie emocje, kiedy biorą górę, kiedy zaczynają one rządzić, zarządzać nami. Pojawiają się sytuacje nieraz bardzo trudne, bardzo bolesne. Dochodzi nawet do tego, że, że już nawet nie chodzi o sam spadek, ale o to, żeby mieć rację, o to, że, że mi się też należy. O nasze przywiązanie emocjonalne także chodzi. Jezus nie rozwiązuje tego problemu własnymi rękami. Jezus daje coś znacznie więcej. Jezus chce, by zaglądnęli do własnego serca. Co tam się dzieje? Co się dzieje w ich sercu? Co jest u źródła, u korzeni tego ich konfliktu? Dlaczego im tak trudno podzielić się spadkiem? Dlaczego jednemu czy drugiemu tak trudno być może odstąpić? Ale przecież to niesprawiedliwe. Jasne. Czasami trzeba najpierw zwrócić uwagę na to, czy jestem wolny w sercu. Także od dziedzictwa. Wolny od moich przywiązań. Bo problem nie jest w przywiązaniach. Każdy z nas je ma. Jesteśmy przywiązani do, do naszej ziemi ojczystej, do naszej małej ojczyzny, do naszego domu, do naszych najbliższych, do tych, których kochamy, do tego, co robimy, do naszego powołania. Jest wiele przywiązań, dobrych przywiązań. Kiedy zaczynają być przywiązania złe, nieuporządkowane? Kiedy się pojawia chaos. To znaczy, to są takie przywiązania, w których nie jesteśmy wolni. Tak. Z jednej strony słowo przywiązać się może oznaczać, że przecież no nie ma tutaj wolności, skoro jestem przywiązany. Nie.
Właśnie chodzi o to, aby, aby serce naturalnie oddychało, by miało się cieszyć tym, co posiada, co do mnie należy, ale bym był zawsze wolny od tego, bo inaczej Jezus tu zwraca uwagę na coś, co bardzo zagraża najpierw sercu, później relacjom, tym rodzinnym, w domu, między nami. Łukasz użył słowa pleoks, pleoksazja, to znaczy chciwość. Chciwość jest niezwykle niebezpieczna. Jest bardzo mocno związana z pożądaniem. Chciwość sprawia, że czasami wręcz stajemy się ślepi na drugiego. Myślimy już tylko o sobie. Myślimy o tym, że mi się należy, że to jest dla mnie. W chciwości bardzo łatwo się ranić, bardzo łatwo przekraczać granice drugiego. Bardzo łatwo o egoizm, o takie zamknięcie się w sobie, zapatrzenie w sobie, o narcyzm, że już nie widzę, iż gubimy to, co najważniejsze. Bo co jest najważniejszym skarbem w naszym domu, w naszych rodzinach? Co jest najważniejszym skarbem w nas, w naszych sercach? Relacje. One są największym skarbem. Życie ma sens, kiedy żyjemy dla kogoś, a nie dla czegoś. Rzeczy są ważne, ale nie da się przeżyć jedynie życia dla czegoś. Życie nabiera głębszego sensu, a nawet całkowicie staje się sensowne, kiedy wiem, dla kogo żyję. I nie ma większego skarbu w życiu. Otóż chciwość, przywiązanie do rzeczy, wobec których nie jestem wolny. Może być także do moich racji, do moich poglądów. Chciwość może tak wprowadzić mocno w chorobę moje serce, że już nie widzę drugiego człowieka. Depczę relacje, więzi. Więzi z tymi, których kochałem. My wiemy, są takie tragiczne sytuacje, w których kłótnie wokół spadku, dziedzictwa tak bardzo podzieliła rodzinę, że zrywa się kontakty, już się nie odwiedzamy, już nie potrafimy zasiąść ze sobą do stołu, już nie czekamy na siebie, już nie potrafimy siebie objąć, pokochać, ucieszyć się drugim. A tyle radości nam to kiedyś sprawiało. Tyle radości sprawiało i to było prawdziwym skarbem. Usiąść razem do stołu, zjeść wspólnie obiad.
Odwiedzić drugiego, bo potrzebuje teraz mojej pomocy. Miłość. Miłość między nami. Chciwość może to wszystko zabrać. Może zniszczyć, może zdemolować, zgruzować to, co najpiękniejsze. Musimy pamiętać, że wokół tego zawsze toczy się walka duchowa. Zły chętnie czyni żerowisko z takiej kłótni. I dlatego Jezus nie rozwiązuje wprost tematu. Jezus wie, że, że problem jest głębiej, jest w ich sercach. Dlatego mówi: uważajcie. Uwaga serca. Strzeż się, strzeż twoje serce, chroń twoje serce przed wszelką chciwością, bo ona może ci zabrać wszystko. Wydaje ci się, że, że próbujesz obronić wszystko, chronić wszystko, mieć wszystko, a tracisz wszystko. Ludzie żyjący chciwie często są ludźmi bez relacji, ludźmi, którzy może materialnie posiadają, ale nie posiadają bogactwa duchowego. Nie, nie posiadają wokół siebie tych, którzy chętnie z nimi przebywają, bo się wzajemnie kochają. Jakie to bolesne. Można stracić wtedy wszystko. Dlatego Jezus mówi: uważajcie, strzeżcie się. Bo gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to przecież życie jego nie zależy od jego mienia. Tu Jezus dotyka również problemu prowizoryczności spraw materialnych. Rzeczywiście można przez chciwość wejść w taką relację pożądania spraw materialnych, że zapominamy, iż dzisiaj mam, jutro mogę nie mieć. Dzisiaj posiadam, jutro mogę to stracić. Ile jest takich sytuacji, kiedy nagle następuje w życiu no, dramatyczna rewolucja, kiedy ktoś traci kogoś bliskiego, ktoś choruje, ktoś z powodu jakiegoś nieszczęścia nagle stracił domostwo. Oby nas Bóg przed tym chronił zawsze. Ale to są sytuacje, o których nieraz słyszymy. Być może ktoś, kto mnie teraz słucha, wie, o czym mówię lepiej niż ja, bo to przeżył w swojej rodzinie. Nagle uświadamiasz sobie, że te rzeczy materialne nic nie znaczą.
Kochani rodzice potrafią całe majątki wydawać, sprzedawać wszystko, by ratować dziecko. Potrafią się dzielić, zostawiać, by uratować życie kogoś drugiego. I w tym momencie sobie najbardziej uświadamiamy, że, że nawet kiedy opływamy w wiele, ale zaczynamy tracić kogoś ukochanego, to tracimy jakby wszystko. Nie ma nic ważniejszego niż więzi, niż relacje. Strzeżmy, strzeżmy naszych relacji, naszych więzi. Także wtedy, kiedy chociaż sprawiedliwie należałoby ci się, ale ktoś drugi, smutne to, nie widzi tej sprawiedliwości. Chce cię wykorzystać. I ty wiesz, że jeśli zawalczysz o to, możesz stracić jeszcze więcej. Możesz być najbardziej poszkodowany. Może to spowodować mm, takie straty w domu, w rodzinie, że wtedy lepiej. To, co Jezus powie w innym miejscu. Bardzo to trudne, co powiedział, ale pierwszy dał tego przykład. Uderzy ktoś cię w policzek, nadstaw drugi. Ale to naiwne, ktoś powie. To niesprawiedliwe. Tak nie można. On musi wiedzieć, że czyni zło. To prawda. Ale żeby pokonać zło, żeby pokonać niesprawiedliwość, jest tylko jedna droga. Nie kalkulacji ekonomicznej. Nie porówno. Nie muszę odzyskać. Skoro on mi tak, to ja mu tak. Jedyna droga do pokonania zła nazywa się miłość. Agapao, kocham, ale kocham aż do ofiary z siebie, bo wiem, że walczę o coś znacznie więcej. Walczę o, o to, by uratować to, co jest wieczne. Jezus mówi o duszy. Daje więc przykład, przejmujący przykład, ale przemawiający w swym obrazie człowieka, któremu obrodziło pole. Mówiąc inaczej, komu się popszczęściło. Nagle w jednym momencie, w jakimś krótkim czasie stajesz się majętny. Masz tyle, iż, iż może ci wystarczyć na całe życie. Możesz tylko ulokować w banku i żyć z procentu, mówiąc przysłowiowo.
I wtedy tym bardziej trzeba uważać na wolność wewnętrzną. Przecież to wszystko stało się sprawiedliwie, obrodziło mu pole, czyli zapracował na to. Pracował, trudził się, ma. To nie jest tak, że ludzie, którzy posiadają dużo, to znaczy, że nieuczciwie to zdobyli. To nie jest reguła. Jest wielu ludzi, znam wielu ludzi zamożniejszych, niezwykle uczciwych, prawych. Ciężką pracą zapracowali na to, co posiadają i potrafią się jeszcze z tym dzielić. To są ludzie, którzy dla mnie zawsze są wzorem wewnętrznej wolności. Posiadają, ale są też wolni od tego, co posiadają. Natomiast poprzeczka idzie w górę mocno, kiedy nagle się bogacisz, nagle masz dużo. Tutaj się może wkraść chciwość. Ten oto człowiek może nawet nie zauważa tego, ulega tej chciwości. Co ja zrobię? Co ja pocznę? Coś muszę z tym majątkiem teraz zrobić. Muszę go ulokować dobrze. Muszę, muszę pomnożyć się. Tak, te magazyny mogą oznaczać także moje banki, w których ulokuję całe moje dobro. I powiem, używaj. Ciesz się z tego, co posiadasz. Zauważmy, cały czas myślę o sobie. Zrobię co? Zburzę moje spichlerze, pobuduję większe. Tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie, masz wielkie dobra. Na długie lata odpoczywaj, jedz, pij, używaj. Gdzie tu jest drugi człowiek? Gdzie tu są inni? Chciwość, już mówiliśmy o tym, może zamknąć oczy na innych. Sprawia, że ty już myślisz tylko o sobie. Jak samemu się dalej bogacić, jak posiadać, jak używać. Ale taka sytuacja to prawdziwa bieda człowieka. Nawet nie wie, że staje się ubogi w jednej chwili. Takim był Lewi, zanim spotkał Jezusa. Często o nim myślę. Jak wyglądało jego życie, zanim Jezusa spotkał. Albo Zacheusza, zanim Jezusa spotkał. Mieli dużo, bardzo dużo. Myślę, że Zacheuszowi w Jerycho wielu zazdrościło tego, co posiadał. Lewiemu także. A jednocześnie tyle złości, tyle gniewu. Bo zarabiali myśląc tylko o sobie. Tu możemy nawet zakładać w sytuacji za Le- Lewiego, Zacheusza, że nieuczciwie zarabiali, kolaborowali z, z okupantem, krzywdzili innych, wyzyskiwali. Cóż z tego, że mieli wiele? Potracili relacje, przyjaźnie. Dom kogoś takiego jak Lewi czy Zacheusz omijano z daleka. To było zgorszenie wielkie w Jerycho, kiedy Jezus poszedł do Zacheusza. Co do takiego człowieka? Ale myśli cały czas o tym bogatym z dzisiejszej Ewangelii. Cóż z tego, że masz, że posiadasz? Myślisz tylko o sobie, żyjesz tylko sobą. Nie masz relacji, nie masz więzi. Życie jest dla kogoś, nie dla siebie. Żyjemy dla kogoś i dlatego wtedy najbardziej jesteśmy szczęśliwi w sobie. Więc Jezus mówi, głupcze, tak, to jest głupota. Przecież jeszcze dzisiaj możesz to wszystko stracić. Cóż z tego, że masz, skoro to wszystko ci odgradza drugiego człowieka. Ale pomyśl jeszcze o jednym, że to, co masz, ma swój termin ważności. Kiedyś się skończy. Nie będzie tego. Na innym miejscu, na innym miejscu Jezus mówi, zardzewieje, mole to zażrą. I co? Przecież twoje życie nie kończy się na tej materii. Ono jest wieczne. A wieczność to, to wieczność miłości. Kochani, ta dzisiejsza Ewangelia mówi nam o tym, co najważniejsze. I jednocześnie Jezus z taką miłością mówi, zaglądnij do serca. Czy jesteś wolny wewnętrznie? Pomyśl o tym wszystkim, co kochasz, kogo kochasz. To wszystko, o tym wszystkim, co masz. Czy jesteś wewnętrznie wolny? Czy nie wkrada się w moje życie chciwość, która zaczyna mi wykradać jak złodziej najważniejsze bogactwa życia? Bo tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty przed Bogiem. Kiedy jestem bogaty przed Bogiem? Kiedy kocham i pozwalam się kochać. Tego wam życzę i sobie. Niech Bóg da nam szczęśliwą noc, dobry poranek i cały dzień. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Życzę wam dobrej nocy.